Cluedo przykładowa rozgrywka.
Odkładamy telefony. Telefony nam nie będą potrzebne, bo są do aplikacji mobilnej. Potem tak. Żeby było widać. Karty z plusem też sobie odłożymy do zaawansowanej rozgrywki. Mamy na dole plus. I tu te karty z plusem to są dla każdego gracza nowe narzędzie zbrodni, czyli taki pistolet. Dla każdego gracza nowe miejsce zbrodni, czyli salon. Dla każdego gracza drugie nowe miejsce zbrodni, czyli hall. No i tutaj już musi być w dowodach właśnie te miejsce zbrodni salon, miejsce zbrodni hall i te narzędzie zbrodni pistolet. Ale są z plusem, to odkładamy. I teraz tak, z kart. Na tak wyglądające karty. Po tej stronie mają opis. Są tu dane osoby z imienia, nazwiska są opisane i taki rys charakteryzujący tą osobę. To taki klimat gry robi, fajną atmosferę, że wiemy kto tam uczestniczy w grze, jakie postaci są podejrzane. Dwie karty z przebiegu rozgrywki. Przebieg gry i stawianie zarzutów, czyli to końcowy etap gry z drugiej strony. I teraz sama rozgrywka. Tu mamy karty dowodów. Sobie damy na bok. Dla każdego gracza jest komplet. Komplet podejrzanych, komplet miejsc zbrodni, komplet narzędzi zbrodni, świecznik, nóż, lina, miejsca zbrodni, kuchnia, łazienka i jadalnia. Więc trzeba sobie rozłożyć. Dla gracza z aparatem, dla gracza z odciskiem palca, dla gracza z lupą. Wszyscy mają to samo. Gracza z lupą i dla gracza z kapeluszem. Dowody. Dowody tasujemy. Odkładamy. Jeden błąd. Najpierw musimy sobie zrobić z podziałem na dowody podejrzani, dowody miejsca zbrodni i dowody tych narzędzi zbrodni. Teraz tasujemy, odkładamy jedno.
Narzędzia zbrodni tasujemy, odkładamy jedno. Podejrzanych tasujemy, odkładamy jedno. To jest nasza zbrodnia. Miejsce, narzędzie i podejrzany. Na górę karta zbrodnia. Pozostałe, które tu zostały, no i nie można ich podglądać, tasujemy porządnie i rozdajemy pozostałym graczom. Porówno. 2, 2, 2, 2. Jeden zostaje, to pokazujemy go, jaki jest. I teraz gracze, dla czterech graczy zrobiłem, tak mi wyszło na czterech.
To dla czterech graczy, tak? Dla czterech.
Teraz sobie gracz porównuje, tu jest pan Purpulewski. Szukam w dowodach, szukam sobie Purpulewskiego, tu go mam. W aktach zbrodni sobie odkładam na stosik niewinny. Czyli on na pewno jest niewinny, bo ja go tutaj mam na ręku i dowód i kartę w aktach, więc on nie będzie tutaj, więc go odkładam na stos niewinny. Potem mam dowód łazienka, sobie wyszukuję ze swoich tutaj kart łazienkę. To jest dowód i akta. Też na pewno nie będzie miejscem zbrodni łazienka, odkładam sobie na stosik niewinnych. <clears throat> Tu już więcej dowodów nie mam, zatem wszystko to może być w miejscu zbrodnia. Kolejne osoby robią tak samo, też sprawdzają sobie z tymi dowodami swoje akta i odkładają na stos niewinnych. I potem następuje faza pytań. Pytam każdą osobę, na przykład wydaje mi się, że podejrzanym jest jakaś tam Siwecka i powiedzmy miejscem zbrodni jest kuchnia. No to pytam tutaj osoby, która siedzi obok, że wydaje mi się, że popełniono w kuchni zbrodnię i popełniają ta osoba i ta osoba mi odpowiada na przykład, pokazuje mi swoją kartę, jeśli ma jedną z tych dwóch i wtedy mam pewność, którą mogę odłożyć, to jest niewinny. Jeśli ma dwie takie karty, które wymieniłem, no to i tak pokazuje mi tylko jedną, a drugą zostawia na potem. I tak, jeśli nie ma żadnej, to pytam po kolei wszystkich osób. Jeśli żadna z tych osób nie odpowiedziała mi, że ma którąś z tych kart, o które pytałem, no to wtedy wiadomo, że one będą na stosie zbrodni. I tak każdy pyta po kolei i odpowiada. Tutaj nie kłamiemy przy odpowiedziach, tylko pokazujemy w zakrycie tej osoby pytającej odpowiednią kartę, ale możemy blefować, pytając. Czyli na przykład pytam o jakieś karty, które wiem, że na pewno nie będą w miejscu zbrodni. I pytam dlatego, żeby inni myśleli, że one mogą na przykład tu być, żeby innych oszukać. Że w ten sposób możemy tutaj kminić.
No i tak gramy i na końcu są już postawienie zarzutów, czyli wystawiamy jakieś trzy karty, sprawdzamy sobie z tymi. Jeśli okazuje się, że one tu są, to wygraliśmy, jeśli okazuje się, że ich tutaj nie ma, no to my już nie możemy, znaczy tak, my dalej gramy, dalej musimy odpowiadać na pytania innych, szczerze, natomiast nie możemy już wygrać gry, bo już wiemy, co jest w zbrodni. No i to tyle, tak pokrótce. Dziękuję.